Witamy was. Dobra, kolejny odcinek Koda M W dwa z Mariuszem. O, dobra, myślałem, że myślałem, że cywila.
Fuck ja, witam z
Misja Chrystus Zbawiciel. Chrystus, Chrystus Zbawiciel.
Krystyna.
Musimy wyeliminować gang z faweli.
Krystyna. Krystyna Zbawiciel. Oj, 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 granat, granat.
Tutaj gramy akurat na normalnym poziomie, więc szybko, szybko się...
O kurde, sorry, zabiłem cywila. Wybiegł mi za...
Dobra, mamy ich do, do sze-, sześć mamy, więc spokojnie.
No bo mi wybiegł, biegł mi za tym, za tym gościem.
O, o, a, też bym ich zabił znowu. Więc szybko teraz jest...
Co za kurwa.
Wow, wow. Szybko sobie, szy, szybko. Kurde, nie mogę się wysłowić dzisiaj.
Sypko, sypko. Sypko, bardzo sypko.
Że mnie tu jadą.
O fuck.
Ale szybko sobie tutaj poradzimy z nimi.
No tutaj.
What the...
Jest to Kuba lepiej, żebyśmy się tak dosyć ciebie blisko. Ja już do ciebie tam będę, już lecę w twoją stronę, bo...
Ale wiesz, to jest na normalnym, to takiego jakiegoś tutaj wyczynu nie ma, nie?
A nie, o kurde, myślałem, że to cywil.
O, zabiłeś drugiego.
No kurde, ciągle lecą za tymi debile. No kolejny.
No wiesz, no to specjalnie, żeby dla utrudnienia, nie?
No wiem, wiem.
What the...
Jak chamsko ci wlazł.
No wiem, czekaj. O, dzięki.
Jak chamsko. <laughs> Przy tobą stanął. <laughs>
Ale gnój, odrzucił mi granata.
Ta?
No. Ja tego nigdy na multi nie robię.
Ja też, bo się boję, że nie zdążę.
<laughs> No, zawsze uciekam.
O fuck, się chamsko schowałem. Wow, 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 wow. Fuck. Wow.
Jeszcze pięciu. Kurde, szybko się z tym radzimy.
No.
Nie no, na weteranie to byśmy się trochę męczyli tutaj, ale ja nie mam zamiaru.
Też się męczyliśmy.
Tyle krwi, nerwów, potu.
Dwóch. I już.
O, a ja jeszcze padłem. Hmm.
Ta.
No. Dobra, jedna gwiazdeczka. Ludzie. Dwie minuty. Hmm.
No to bardzo długo.
No to do zobaczenia w następnym.
Bye bye.
Siema!